Centrum Kultury eSTeDe w Gnieźnie rozpoczęło zapisy do swoich sekcji stałych. Propozycja jest bardzo ciekawa i każdy znajdzie praktycznie w niej coś dla siebie.
Wrzesień tradycyjnie jest rozpoczęciem sezonu kulturalnego. W eSTeDe zaczynają pracę swoje stałe pracownie i sekcje. My zaczynamy w połowie miesiąca i był to taki zaplanowany ruch, dlatego że wiadomo, że po wakacjach trzeba sobie jakoś to życie na nowo ułożyć, zorganizować. Wtedy wiemy, kiedy możemy ten czas wolny sobie organizować i w tym momencie właśnie od połowy września startują sekcje i pracownie eSTeDe. W tym roku, tak jak i w kolejnych, nie zabraknie takich standardowych, naszych, że tak powiem, działań. Czyli zapraszamy na sekcje muzyczne, będzie sekcja wokalna, działa muzyczna majsternia. Jest mnóstwo takich pracowni, które będą zajmowały się rękodziełem. I to rękodziełem dla dzieci i dla dorosłych. Tutaj pojawiają się nowości, bo stawiając na wyobraźnię chcemy, żeby to, co dzieci robią na zajęciach, nie miało takiej po prostu zwykłej nazwy, że są to zajęcia kreatywne, bo każde zajęcie jest kreatywne. My to nazywamy na przykład sekcją, pracownią mitycznych stworów i klubem jednorożca, dlatego żeby właśnie tę wyobraźnię pobudzać i te zdolności manualne w dzieciach wspierać. Oprócz tego wiadomo, że będziemy dalej kontynuowali rzeźbę, rzeźbę ludową, rzeźbę w drewnie, bo ona też cieszy się u nas ogromnym powodzeniem. A ponadto oprócz grupy teatralnej Michalinki, którą już mieszkańcy Gniezna i powiatu mieli okazję oglądać na naszych deskach, postanowiliśmy uruchomić sekcję teatralną, tym razem dla młodzieży. Wierzymy, że takie inicjatywy teatralne, improwizacyjne, pracy z ciałem, z głosem i na scenie, to jest coś, co myślę, że młodzieży jest w dzisiejszych czasach bardzo potrzebne, ale też bardzo rozwijające i ciekawe, więc tutaj myślę, że jest fajna alternatywa dla, dla młodzieży, dla młodych ludzi, którzy także na przykład będą mogli zapisać się na warsztaty produkcji muzycznej. Czyli nie tylko śpiewamy, nie tylko gramy, ale także tworzymy własne utwory przy pomocy syntetyzatorów, mikserów, innego sprzętu, który taką działalność muzyczną wspiera. A oprócz tego bardzo dużo tańca, bo taniec to najlepsza forma ekspresji ruchowej i, i integruje, i, i rozwija zdolności fizyczne. Także tutaj planujemy grupy taneczne dla każdej kategorii wiekowej, i dla dzieci, i dla młodzieży, i dla starszych. Mamy nadzieję, że może z tego zrodzi się jakaś fajna formacja, którą też będziemy mogli podziwiać poza murami eSTeDe i na takie występy zapraszać. Sekcje plastyczne również wznawiają działalność. Mamy malarstwo, mamy rysunek dla dzieci. Z nowości myślę, że jeszcze będziemy mogli też Państwu coś zaproponować w październiku. A dlaczego? Dlatego, że Widzimy, jakie są potrzeby, widzimy, jakie teraz są reakcje na zapisy, które już wystartowały. Jesteśmy otwarci na to, żeby, żeby się rozwijać, żeby tę ofertę poszerzać. Dlatego zawsze zachęcam, żeby obserwować nasz profil na Facebooku czy stronę internetową, albo zadzwonić do sekretariatu, dowiedzieć się, jakie propozycje jeszcze mamy, z czego można skorzystać. Udział w naszych zajęciach jest bezpłatny, więc to też jakby podbija popularność tych zajęć, ale nie tylko kwestia odpłatności jest tu ważna. Jest ważne to, że mamy fantastycznych instruktorów, pojawią się także naturalne warsztaty, o których nie wspomniałam, i tutaj będziemy mogli też i rękodzielniczo, i tak trochę biologicznie, trochę naukowo podejść do kwestii, na których się co, na co dzień, nad którymi się na co dzień nie zastanawiamy. Także myślę, że ta oferta kulturalna jest bardzo ciekawa, jest bardzo zróżnicowana. Jeśli mamy uczyć dzieci gry, no to pozostaje z nami pianino, ale pojawią się bum bum rurki, czyli inna jeszcze forma takiej ekspresji muzycznej i takiego zaszczepienia w najmłodszych chęci do poznawania dźwięków i do zabawy rytmiką. No myślę, że naprawdę każdy jest w stanie znaleźć jakąś aktywność dla siebie. A oprócz tej aktywności takiej typowo dla ducha, no bo tutaj tak traktujemy nasze sekcje artystyczne, będzie też coś dla ciała. Wraca gimnastyka, my serdecznie też zapraszamy na zajęcia tai chi i zumby. To chyba jest dobra odskocznia od tego codziennego pędu, żeby przyjść na chwilę tutaj się wyciszyć, skorzystać z naszej oferty kulturalno-artystycznej.
Zapisy od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do szesnastej.